Ten czas, trzeci sezon pokazał, że trochę infrastruktury by się jeszcze tutaj przydało. Stąd postanowiliśmy wzbogacić ofertę poprzez zbudowanie i punktu gastronomicznego, oczywiście sanitariatów już z prawdziwego zdarzenia, a oprócz tego chcemy skorzystać z metody leczenia zimną wodą księdza Sebastiana Kneippa, ponieważ mamy tu naturalne, zimne źródła, stąd, jak zresztą to jest zauważalne, i mieszkańcy, i okoliczni ludzie korzystają z zimnej wody, więc chcemy zrobić dodatkowe atrakcje. Brodzik w zimnej wodzie, misę z zimną wodą, tak żeby ludzie mogli skorzystać z tej oferty. Właśnie zimną wodą można pobudzić krążenie, także myślę, że to będzie dobra oferta. Kilka tygodni temu rozpoczęły się prace i do końca tego sezonu, czyli jesienią, chcemy zakończyć i oddać już całkowicie plac gotowy. Musiałabym jeszcze dwa słowa wspomnieć o tym okresie od pomysłu do realizacji. Mieliśmy sporo problemów, ponieważ w Polsce nie ma takich firm za wiele, które interesowałyby się czy wykonywały tego typu inwestycje. Trochę też kpiono z naszej tężni, że nie jesteśmy zdrojem, a chcemy coś takiego budować. Ale przyświecała nam myśl taka, żeby naszym mieszkańcom zaoferować coś, co zrekompensuje im, no, nie za czyste powietrze, w którym żyjemy. Tu w tym miejscu dzisiaj mogą spędzać czas, oddychać ludzie i starsi, i młodsi, i naprawdę z wielką korzyścią.